Krew jest darem najcenniejszym, na wagę życia. Darem, który jest ofiarą najwyższą.
W środę Zarząd Rejonowy Polskiego Czerwonego Krzyża zorganizował uroczyste spotkanie honorowych dawców krwi. dwudziestego pierwszego grudnia odbyło się uroczyste spotkanie zorganizowane dla honorowych dawców krwi zrzeszonych w terenowym klubie przy Zarządzie Rejonowym P C K w Wolsztynie. Gośćmi byli doktor Ryszard Szcząchor, przewodniczący Wojewódzkiej Rady Krwiodawców P C K w Zielonej Górze, pani Bogusława Pelińska-Fednik, kierownik Wydziału Krwiodawstwa w Zarządzie Wojewódzkim P C K w Zielonej Górze, dyrektor Z O S u w Wolsztynie doktor Mirosław Berliński, pani Maria Koziołek, kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Wolsztynie, pani Maria Kotkowiak, prezes Zarządu Rejonowego P C K w Wolsztynie, pani Maria Janowicz, kierownik placówki terenowej P C K w Wolsztynie. Zaproszonym dawcom krwi wręczone zostały odznaki honorowe pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia za oddanie sześciu, dwunastu i osiemnastu litrów krwi. Pan Kocur Stanisław ze Zbąszynia otrzymał medal okolicznościowy z okazji obchodów trzydziestopięciolecia honorowego krwiodawstwa.